Cześć, siemanko, z tej strony HEZIK, dzisiaj widzimy się na G4Skins, moi drodzy, mamy 800 zł, więc myślę, że dzisiaj koska w końcu się uda zrobić, ale no tak naprawdę fajna koska jakby wpadła, no myślę, że w końcu nam się uda, bo no ostatnie odcinki no nie za ciekawie wychodziły. Przed odcineczkiem standardowo mordeczki, zapraszam was tutaj do wpisania mojego kodziku HEZIK, ewentualnie wyjścia z pierwszej linki opisu, co daje wam plus 5% przy doładowaniu oraz darmową skrzyneczkę, a my oczywiście lecimy sobie z najdroższą skrzyneczką nawet dwa razy, a niech będzie 319 zł, już leci właśnie. No mam nadzieję, że kurde, jakby ten sztyleto knife wpadł, no to byłby sztosik, ale tak mało brakowało, a jednak nie ma, a jednak nie ma, niestety, niestety nie ma i to jest dość słabo dało, naprawdę dość słabo. Więc otwórzmy sobie jeszcze raz, no troszkę się już wyzerowaliśmy na początku, jeju, otworzyłem dwie skrzynki zamiast jednej. Teraz dopiero zdałem sobie z tego sprawę, ale przynajmniej jest Fluent Injector, więc tutaj akurat nam zwróciło to, więc przynajmniej tyle, że nic takiego się nie stało, jakby na to nie patrzeć, jest 43 zł straty. Okej, znaczy profitu, straty. Proszę, proszę, no koska, koska tutaj G4Skins niech mi zafunduje, no proszę. Naprawdę proszę o tą koskę i dostajemy shit, naprawdę shit, znaczy chodzi, to są ładne skiny, nie? Ale one względem właśnie skrzyneczki, no to są shitem, no nie oszukujmy się. Dobra, zostawmy to już, zostawmy to, nie ruszamy, ta skrzyneczka ewidentnie nam nie chce dać nam tej koski, chociaż już raz dała, ale no niestety dzisiaj jeszcze z tej skrzyneczki to właściwie jeszcze kostki na pewno nie dostaniemy. A może jednak, ale jeszcze, okej, P90, 41, aha, Bizon. No słabiutko, słabiutko, tak samo słabo, 35 zł straty, ale jeszcze raz, jeszcze raz, no proszę G4Skins, no proszę. To jest tak dużo procent niby na tego uspa, no 3% to jest naprawdę, moi drodzy, dużo, ale jak widzimy, no nie chce nam tego dać i tutaj to już w ogóle dało tak słabo, że nawet nie chcę tego komentować, no ale dobra, co byśmy, może coś innego, może covercika 5 razy. Cover też fajna skrzynka, no ale wiadomo, są tu takie skiny niby czerwone, ale jednak tanie, prawda? A jednak tanie, ale może akurat, oho, Mecha Industry, okej, ciekawe w jakim stanie. Gdzie tutaj emeczka ta jest? 44 zł. Złoty 68 strat, więc w sumie to jest praktycznie na zero, nie? Dobra, otwieramy tą skrzyneczkę, no proszę ten cover, żeby dał coś ciekawego, no bo naprawdę liczę na to, naprawdę liczę. Emeczka, dwie emeczki, okej, ile te emeczki są warte? 28 zł, więc to tak trochę nie za bardzo, ale 120, cały czas strata, ale taka minimalna, mam nadzieję, że cały czas tak będzie, ewentualnie na profit, nie? Mam nadzieję, że właśnie ta skrzyneczka nam dzisiaj przyniesie coś ciekawszego. Dobra.
Nawet szkoda patrzeć, bo oczy będą piekły, prawda? Więc dobra, dwie takie skrzyneczki za 20 zł. Dobra, pominiemy. O, emeczka. Klasa, okej, dobra. I otwórzmy sobie najtańszą skrzyneczkę, znaczy, albo niech będzie ten właśnie baranek. Oj, słabiutko baranku, baranku kochany, co ty tu mi dałeś? Dobra, mordeczki, wymieńmy sobie to na lepsze skinki. 182, dostaliśmy kałaszka za, moi drodzy, 138. No tego to się akurat nie spodziewałem, dobra. 472 koska? Nie, nawet kostki nie ma, no to ja nie wiem, co to będzie. 424, no jest to strata, dobra, sprzedajmy sobie to. Sprzedajmy sobie to, myślałem, że jakaś fajna kostka nam wyleci i tutaj nam się zwróci. Dwie takie skrzyneczki. Dzisiaj taki odcinek dość ryzykowny, ale mam nadzieję, że jak będziemy ryzykować, no to będziemy wygrywać, prawda? Chociaż to nie zawsze tak się właśnie wydaje, że niby będziemy ryzykować, będzie dobrze. Na przykład w tym wypadku, no to jest mega słabo. Mega słabo, naprawdę mega słabo. Najgorsze skiny tutaj dało. Najgorsze skiny. Ulepsz wygraną, 136 zł straty. Naprawdę mega słabo, mega słabo. Dobra, niech będzie tak. No nie mów, że na 75% spali. Mordeczki, otwórzmy sobie skrzynię bonusową, bo naprawdę jest mega słabo. Nie mogę tego powiedzieć, no muszę nawet to powiedzieć, że jest naprawdę mega słabo w dzisiejszym odcinku. Oj, flip knife, jakby taki flipek siadł, no to już w ogóle był, ale niestety małpi biznes. Dobra, mordeczki, już jestem, bo niestety musiałem zrobić przerwę. W ogóle mamy 14 tysięcy właśnie tych pisanek. Mam nadzieję, że jak w końcu je wprowadzą, no to zrobimy fajny proficik. A teraz takie dwie skrzyneczki za stóweczkę, no proszę, G4 Skins, jak cię proszę, daj mi coś ciekawego, bo jak na razie, no to... No nie. 62, ok, ale ten bizon, no to 24, no to jest strata. No to zróbmy coś takiego, że tu ulepszymy to wszystko. To na 5%. No bo nie widzę innej opcji, naprawdę nie widzę, mordeczki. Bo jak, no naprawdę, no nie wiem co nie, ale no coś mnie, nie wiem, no coś mi się dzieje, jak cały czas się przegrywa. Ja nie no, patrzcie, patrzcie, no milimetry. Milimetry i byłoby. O, dobra, ryzykujemy te ostatnie 5 itemów na właśnie, znaczy 2 itemy na 5%. Niech się dzieje wola nieba, że tak powiem. Ło, no kurde, tak leci, tak leci, że niby ma się tą nadzieję, ale niekoniecznie. No patrzcie, 5%, Huntsman, Doppler. No nic nam nie zostaje niż ino zaryzykować, więc lecimy, proszę. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Mordeczki, odcinek całkowicie nieudany, no niestety, ale no nic kompletnie nam nie siadło, no dzisiaj no słabiutko, bardzo słabiutko, no nic, mordeczki, pamiętajcie, że nie zawsze się wygrywa, niekiedy też no jest wskazane, żeby przegrać, znaczy no najlepiej jakby się wygrywało, no ale wiadomo, nie zawsze się ma tego farta, ja na przykład dzisiaj kompletnie tego farta nie miałem, jak sami widzieliście. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego, siemano!
I think I'm overdosing.